I z tego, co pamiętam, to umówiliśmy się na face to face z Amadim na e, freestyle'owy pojedynek. Także publika, chcecie zobaczyć tę walkę w ramach świąt? No to lecimy, co?
Dobrze, lecimy z tym
No to leć.
No to chodź.
bitem. D J Faustyn.
Dałeś słowo. Czekaj, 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 czekaj.
Ale słowo to bym dał, jakbym użył słowa obiecuję, a tak nie chcę mi się z tą freestylować, bo ty nie jesteś od ustalania zasad, wariacie.
Co, nie jestem?
Od ustalania zasad. Przed chwilą zapierdoliłeś farmazona, że nie dostałem prezentu, jak widzisz, wziąłem sobie go sam.
No to dostałeś czy nie? Czy zapierdoliłeś sobie go sam?
Jeśli sobie wziąłem, to traktuję to jako prezent od ciebie.
No tak, od siebie chyba, skoro sam sobie go dałeś.
No ale dostałem go od...
Mój, mój też zapierdolisz?
Ale... Ej, dobrze, chcę...
Słuchaj, ciebie już pierdolnąłem i ty i jak, tak samo jak pierdolnę Kora i zobacz, co się dzieje z moimi przeciwnikami.
Trzymaj.
Wszyscy mnie do tej pory chcieli zniszczyć i wszyscy zostali zniszczeni. Na przykład zobacz, Polak został transem.
<laughs> Będę cię masował, kurwa. <laughs>
Dobrze, Koro, to w takim razie myślę, że sam możesz yy, wystąpić.
Czekajcie, ale to...
Tak, chcesz świecić, ostatnio wszyscy wyszli, to dawaj, błyszcz, kurwa, wariacie, jak karetka na sygnale.
Dobra. Yo. Okej. Yo. To co, wychodzisz czy nie?
Obudźcie mnie potem, dobra?
Ja z tobą się mogę wyjść napierdalać.
Za tydzień tak.
Obudźcie mnie proszę potem.
A teraz wychodzisz czy nie?
No i ostatnio, stary, ostatnio pierdoliłeś, pierdoliłeś, wszyscy poszli. Chcesz być gwiazdą.
Ej! Miałeś tydzień na przygotowania, ogarnij. To i tak byłoby dłużej niż do walki. Przecież jakby przegrał na bitach, to by wkręcał, że kurwa ma kontuzję języka. Ile ty masz tych kontuzji, ziomku? Jesteś w większej rozsypce niż projekt Goatsów. Yo! Wpadam, to nie jest w porządku. Jak KORO wpada, będziesz na samym końcu. Mówiłeś, że ja stypię ziombel? To prawda, bo w sobotę robię mu pogrzeb. A jak ty wyglądasz na wersach, jakbyś dalej rozkminiał żarty z face to face'a. Ej! I wbijam to morderca, bo jak KORO wpada, to jest mordo ten potencjał.
Na jakich wersach?
Słuchaj, ja na wolno to topka w Polsce. Nie jesteś Don Diego, bierz nie wygrał z Goatem. Ej! Jadę w słowach. No może wyjść, co Sentino nic nie przygotował? Yo! Wbijam sobie teraz sucho, wpadam, to fajnie, że masz dobry garnitur. Ej, otwierasz barbera zajebiście. Adrian Cios będzie miał gdzie ogolić pizdę. Yo! Mordo, tak to robię. KORO wpada, powiem jedno na mikrofonie. Ej, i wbijam sobie teraz na traku. Co, wstyd ci znowu przegrać przy Polaku?
Ej, yo!
Mordo, jak wbijam sobie kwinto, wpadam sobie typie, daję real talk. Myślałem, że wyjdzie ponawijać i ma jaja, ale ewidentnie są wielkości mózgu Natana.
Dobra, ej, yo! Dajcie ten beat! Yo, ej, dobra ziomek, wjeżdżam tutaj z bansa, jak Amadi lubi, przebrałem się za transa. Ej, dobra ziomek, nie mam nic tu do powiedzenia, jedynie mam dupę Marconia do zwiedzenia. Yo, śmieciu, co teraz mi powiesz? Po mojej walce będziesz kurwo leżał w grobie. Rucham ciebie w dupę, jebana szmato, takich jak ty łaków jebie kurwa co lato. Wow!
Ale nie
Yo!
Jebać cię kurwa!
czyjego, nie czyjego.
Fajnie, że zaczęliśmy temat ruchania.
Co jest obsrajcy?
Bardzo dobrze.
Na spontanie kurwa, jazda Mati!
Ale spierdalaj, nie
Ej, ty lubisz?
Yo!
chcę freestylować,
Dajesz!
Fajnie, fajnie na dragach.
Dawaj!
bo to ja tutaj ustalam, kurwa, zasady.
Władca pierścienia, kurwa!
Yo!
Dawaj! Co jest z
Yo!
Pierdalaj, kurwa!
tobą? Co jest z tobą?
Dwóch pajaców się dobrało!
Na śpiocha z tobą wygrywam!
Jeden napisał wers jak Julian Tuwim.
Tak jest!
Ty to chociaż sam to wymyśliłeś na spontanie, kurwa, a to co?
Yo!
Ty, stary, przychodzisz cały czas, chcesz gadać i wszyscy wychodzą.
Dobra.
Dlatego grzałeś wcześniej ostatnią ławkę w tej federacji.
Yo! Dobra, fajnie, mordo. Był kawałek no love, a teraz chyba no flow.
To kurwa fajnie.
Ej! Wbijam, to jest dramat. On o niczym nie wiedział, ale nawinął, ma jaja. Ej! I wbijam sobie kminto. Jak wpadam, typie, to mam real talk. No to dawaj, ponawijaj, nie? Co jest?
Co jest?
Co jest? Co jest?
Dobra, panowie, to zrób...
Nawijasz czy nie? Czy wyszedłeś tylko pogwiazdorzyć, żeby mi najebać?
Dobra, panowie, zróbcie face to face!
Ja nie jestem kurwa freestylerem ani żadnym...
Tak, zróbcie face to face, chodźcie.
Stary, gdyby to był freestyle, piszesz sobie kurwa wierszyki, stary. I znudziłeś ostatnio ludzi. Ciesz się, że w ogóle tutaj jesteś, bo grzałeś wcześniej ostatnio.
Ale czemu ty mówisz, że ja znudziłem ludzi?
Bo ty cały czas pierdoliłeś, wiesz dlaczego?
A ty nie!
Bo, ja, bo jakbym miał powiedzieć na cokolwiek na twój temat, to nie miałbym do powiedzenia nic, bo jesteś kurwa nikim, tylko tego jeszcze pajacu nie rozumiesz. Także pocałuj kurwa rączkę, usiądź stary i porozmawiajmy, bo tego jest konferencja.
A widzicie różnicę między przygotowanym
A jak chcesz być kurwa Marylą Rodowicz, to wypierdalaj na koncert, na którym cię ogląda pięćdziesiąt osób.
Dobra, panowie, zróbcie jeszcze face to face, chodźcie, skoro mamy was tutaj na środku.
a Mati bez briefu jest ciężko, co?
Dobra, przymknij e, już.
Co?
Ale mam kurwa w kontrakcie zapisane niestety coś.
Ty tam mucha, zamknij pizdę.
Ale człowieku, zanudziłeś publiczność, jesteś najnudniejszym typem, nie?
A, stary, ja mogę zamknąć pizdę. A wiesz, kto otwiera pizdę?
Jestem ciekawy. Ej, zajebisty był żart.
Zgadnij.
Ferrari to meteoryt, kurwa, na face to face, albo kto jest groźniejszy.
Ale co w tym było złego?
E, ale to stary, co to był kabaret z dożynek? Co to kurwa miał być? To miało być śmieszne?
Stary, stary, spytali mnie, Ferrari jest ty, dy, dy, a nie interne, interkontynentalną gwiazdą. To coś musiałem odpowiedzieć. Po drugie, okej, myślałem, że jesteś meteorytem. On pędzi, stary, ma wielką moc, ale myślałem, że tu ponawijasz. Okazuje się, że tu jest jakaś czarna dziura, a nie meteoryt.
Stary, napisałeś sobie wierszyki, a przed chwilą skłamałeś, że...
Mati, trzymaj, trzymaj, pomogą ci.
Dzięki. Dzięki bardzo.
I koniec konfliktu.
Panowie, chodźcie troszeczkę tutaj.
To są te bułki, co mi zajebałeś.
To ja ci zabrałem bułkę.
Słuchajcie, od tego się zaczęło. Od tego się zaczęło.
Wszystko zaczęło się od bułki, kurwa, i na bułce się kończy.
No właśnie, Adrian też miał ciężki rok, żeby był następny bezkonfliktowy, to zawsze mu potrzebny zapas bułek, żeby...
Że mój czas się kończy, misiu. Dla mnie to jest wstyd, że dostałem walkę z takim wstypiarzem i to jest ostatni raz, kiedy daję walkę w ogóle takiemu kurwa typowi bezbarwnemu.
Akurat... Nie mówiłem akurat o tobie.
Chłop nic sobą nie reprezentuje, myśli, że wszystkich wyśmiewa, na przykład, o no tak, Mirek jest legendą, legendą. Stary, a co ty kurwa osiągnął?
No jest!
Ale to jest, ty mówisz to wszystko w prześmiewczy sposób.
Nie, nie mówię tego prześmiewczo, jest legendą i szacunek dla Mirka.
I tu jest twój problem.
Poza tym brak szacunku za to, że przyfarmazonił i to się mogło źle skończyć, bo to jest strasznie nieodpowiedzialne zachowanie.
Stary, wiesz, co ci się pojebało, że tutaj się sprzedają emocje tak naprawdę, a nie to, który jebnie większy kabaret z dożynek. I to było giga słabe.
Nudy.
Co to? Edzio versus Ferrari, który jest groźniejszy, a ty gadasz, wiesz co, Ferrari nie przyjechał Teslą, bo to konkurencja dla Ferrari.
Nudy, kurwa. Następny.
Co to jest śmieszne? Nie przerywaj mi, kurwa, kultury, cię nie nauczyli patologii jebana?
Następny.
Co, na wyjazd czy nie? Po jednym wejściu, jak...
Ale chłopie, nie będę...
Ale stary, wbijasz jak tako, na takim pewniaku.
Ale w piździe mam twój freestyle, bo ty...
Ale mój...
Czym?
A, po drugie, zwalniam cię po tej walce.
Przyznałeś się.
To jest twoja ostatnia walka, więcej nie bierzemy takich stypiarzy do tej federacji.
Właśnie się przyznał, w czym...
Dobrze, czyli następnym razem na, na face to face mam się zachowywać tak, jak ty się zachowywałeś, tak?
Nie będzie cię tu, kurwa, następny raz.
Panowie, chodźcie, chodźcie teraz tutaj za stoły.
Idziesz do M M A V I P. Wypierdalam cię do M M A V I P.
Chodźcie za stoły. Słuchajcie, Ferrari KORO w najbliższą sobotę kupujcie pay-per-view fame M M A kropka T V. Dobrze, jakoś zaczęliśmy.